O, krzywi. Obroty spadają. Spadły poniżej stu. Cały czas są w granicy. Muszą spaść o dwadzieścia trzydzieści obrotów mniej niż ten zakres po prawej stronie. I wtedy się ogon wyprostuje. Łamie dalej, bo jest za duży jeszcze. Bo to wieje raz z lewej, raz z prawej. Teraz wiatrak całkiem bokiem ustawiło. Ale nie pozwala mu się rozpędzić. No dzisiaj mam trochę wiatr. Pokazuje cztery metry. trzy, cztery metry skakuje. A obroty spadają. Powinno się zaraz cofnąć. O, słyszałem przekaźnik. Prostuje. Od razu ustawiło do wiatru i kolega będzie się rozpędzał zaraz. Tu mam do trzystu możliwość prędkości obrotowej i od stu do trzystu. Teraz stoi.